Dlaczego napisałam tą książkę? Dlaczego napisałam ją po polsku? I dlaczego napisałam tak późno w moim życiu? To jest chyba temat, który najczęściej wchodzi. Dlaczego napisałam po polsku? Proszę Państwa, napisałam w języku, w którym moje dzieci nie mogą tego czytać. Zakładam, że podobnie wasze dzieci. Napisałam po polsku, bo chciałam, żeby Polacy ją czytali. To było w pewnym sensie rozliczenie mojego polskiego życia. I napisałam ją, bo moje rozliczenie jest z Polakami. Nie z wami, a z Polakami. Napisałam ją tak późno, bo może tak długo mi potrwało, żebym zrozumiała, jak ja się czuję na ten temat. Jak my się wszyscy czujemy na ten temat. Może najważniejszym jest to, co napisał jeden z moich recenzentów. Powiedział, ta książka jest o wielu różnych rzeczach, ale przede wszystkim ona jest o obronie i o odzyskaniu godności. Bo wyjeżdżając z Polski, w pewnym sensie każdy z nas powiedział nie do ataku na naszą godność. I wybraliśmy to trudne, wybraliśmy to nieznane, wybraliśmy ci z nas, którzy wyjeżdżali z rodzicami, wybraliśmy to skomplikowane, to może tragiczne, to może ciężkie. Ja dużo piszę tutaj o moich rodzicach. To był najtrudniejszy aspekt mojej emigracji. W obronie godności. A napisałam tą książkę przypadkiem. Ja nigdy nie planowałam pisać książki, to nie był mój zawód, ani mój pierwszy, ani mój drugi. Nawet nie myślę, że to jest mój trzeci zawód. Ja dostaję teraz mnóstwo pytań od różnych recenzentów, dziennikarzy, a co pani teraz pisze, a co będzie dalej, a następna to. Ja mówię, ja nigdy nie planowałam być pisarką.
Ja napisałam zapiski z wygnania. To jest moja historia. Ja nie wiem, czy ja kiedykolwiek zechcę coś jeszcze napisać, oprócz przetłumaczenia zapisków na angielski. A to powtarzam za każdym razem i powiem Państwu też, że ja tłumaczę zapiski na angielski, to znaczy piszę tą książkę od nowa, bo się uczę, co to <laughs> znaczy tłumaczyć książkę. Dosyć skomplikowana, ale ja ją piszę po angielsku teraz. Dla moich dzieci, dla waszych dzieci, dla dzieci naszych przyjaciół w Szwecji, w Danii, na całym świecie. Nigdy nie myślałam, że zacznę pisać książkę. Ci, co mnie dobrze znają, to wiedzą, że ja tam piszę, coś tam skrobię, coś tam tego, pojechałam do Indii, coś napiszę, jak mi się to podobało, albo tamto, ale tak, słowo to zawsze było moje medium. Ale nigdy nie myślałam, że piszę książkę. I powiem Państwu, ja mam taką przyszywaną ciocię w Krakowie, przyszywaną ciocię mojego męża de facto w Krakowie, która zawsze mówiła, że Sabuniu, ty musisz napisać, musisz napisać. A ja myślałam, że ona mnie tak męczy trochę, <laughs> ale mnie bardzo kochała i mówiła, musisz napisać. I zdaje się, że tutaj siedzi 8 osób z mojej klasy. Takie bardzo wzruszające. I kilka lat temu mieliśmy zlot naszej klasy we Wrocławiu. Wielu z Was tam było. I na tym zlocie ja przemawiałam w ratuszu. To było fajnie, to było mocne, to było wzruszające. Prezydent miasta klęknął przede mną, całował mnie po rękach i przepraszał. I ten film z tego spotkania krąży gdzieś tam na YouTubie, ma tysiące klików i znajdziecie Państwo link w książce do tego filmu z Wrocławia. I ten film między innymi pokazano w Centrum Kultury Żydowskiej w Krakowie. Po prostu wyświetlili ten film. A pan, który jest szefem tego Centrum Kultury Żydowskiej, wiedział, że ciocia, tam my przyjeżdżamy i odwiedzamy, to jak ja przyjadę, to on się pytał, czy można urządzić spotkanie ze mną. Ja to tak kolokwialnie opowiem coś bardzo szybko. No i tam oglądali ludzie, nie wiem kto oglądał, najwyraźniej film się cieszył dużym powodzeniem i jak ja przyjechałam, to ten pan Zorganizował to spotkanie. Dzień przed spotkaniem siedzimy sobie na kolacji, ten pan koło mnie, tam jacyś inni ludzie siedzą i ja się go pytam, słuchaj, może mi powiesz, jak to ma jutro wyglądać? A zwykle są jakieś pytania, coś, ja mam wygodę tego, że ktoś mnie stymuluje swoimi pytaniami i potem ja odpowiadam. <laughs> On mi mówi, słuchaj, przez 45 minut mów, o czym chcesz, a potem zrobimy question and answer. Mówię, 45 minut, ja mam gadać przez 45 minut, ja nie mam pojęcia. Co? Przecież nie mogę mówić o tym filmie, bo zakładam, że ludzie już oglądali ten film. To co jeszcze raz powiem o tym filmie? No się przeraziłam, poleciałam do hotelu i coś tam nabazgrałam. I nabazgrałam o mojej emigracji. Jak to się stało, że ja się stałam emigrantką? To ja nie wiem, jak Państwo przeżywali, zakładam, że większość z nas tutaj to emigranci, jak Państwo przeżywaliście Waszą emigrację, ale ja moją dosyć przeżyłam i w taki konkretnie świadomy sposób. A potem przeżyłam również własną decyzję i proces, żeby przestać być emigrantką. I więc napisałam, ja wiem, jakieś 6 stron o tym, jak ja zostałam i przestałam być emigrantką. I te 45 minut tam siedzę i czytam, jak ja zostałam i przestałam być emigrantką. No i skończyłam, ten pan siedzi koło mnie i ja skończyłam, zamknęłam komputer, bo to czytałam z komputera. Ja patrzę na niego, on płacze. I patrzę na widownię, to było przyciemnione, także widziałam tylko pierwszy rząd, ale cały pierwszy rząd płakał. Tam jakieś starsze panie miłe siedzą, nosy wycierają. Tak. I wszyscy płakali. I potem on powiedział, nie pozwolę, to mi się bardzo rzadko zdarza, 2-3 razy w mojej całej karierze 20-letniej jako szef tego Centrum Kultury Żydowskiej, ale ja nie pozwolę na question and answer, bo ja chcę, żeby Państwo poszli z tymi myślami do domu, bez żadnych innych myśli. No i tak się stało. A potem kilka miesięcy później on mówi, Sabuniu, ty piszesz? Ja znowu mnie zdziwił. Ja mówię, co ja mam pisać? On mówi, no to o czym mówiłaś, ja bym to chciała opublikować. No i w końcu nie tak wyszło, opublikował ktoś inny, bo oni publikowali tylko jedną książkę w roku i ta książka była taka skromniejsza. Long story short, napisałam książkę i wszyscy mi mówili, napisałam coś, co uważałam za książkę. I wszyscy mi mówili, że strasznie trudno znaleźć wydawcę, że każdy teraz publikuje, nikt nie czyta i w ogóle, że to jest do niczego. No i pierwsze wydawnictwo, do którego się zwróciłam, powiedziało, tak, my byśmy byli bardzo zadowoleni, gdybyśmy mogli to wydać.
Pierwsze wydanie książki się rozprzedało w ciągu 8 tygodni. Teraz jesteśmy na drugim wydaniu. No i ta książka się zrobiła w pewnym sensie czymś, co mnie teraz definiuje. Nagle, <laughs> jak mój mąż mówi, nagle jestem pisiarka.
A przedtem była pisierkiem.
<laughs> Ale mam strasznie dużo, chcę to dobrze powiedzieć, mam strasznie dużo godnej satysfakcji, nawiązując do godności, strasznie dużo godnej satysfakcji z tego, jak książka jest przyjęta, nie tylko w środowisku moich koemigrantów, ale również w Polsce. Nie mogę wam powiedzieć, jak dużo przyjaciół zrobiłam w Polsce jako rezultat tej książki i podobnych spotkań autorskich. Ludzie przychodzą różni na spotkania, niektórzy mają milsze rzeczy do powiedzenia, niektórzy mniej miłe rzeczy. A na spotkaniu w Lublinie pierwsze dwa rzędy to byli profesorowie z KUL-u, wszyscy w kołnierzach. Trochę się przestraszyłam, jak ich zobaczyłam. Byli niezwykle, niezwykle przyjaźni, pełni zrozumienia i faktycznie wiedzieli wiele na ten temat. Naszym największym problemem, naszym pokoleniowym, bo ja chcę również powiedzieć, że wrażenie, jakie ja odnoszę, to, że ta książka się przestała być moja, ona się zrobiła nasza pokoleniowa, dotycząca nas wszystkich. I naszym największym problemem w Polsce nie jest to, że tam mają taką czy siaką opinię o 1968 roku. Naszym największym problemem jest, że nikt o tym nie wie. Młode pokolenie nie ma zielonego pojęcia. Jakaś czytelniczka mi przyniosła kiedyś na jakieś spotkania autorskie podręcznik historii jej córki licealistki. 10. klasa czy coś. Były dwa paragrafy na temat marca i pomarcowych rozruchów. Także Polacy nie wiedzą nic na ten temat. A młodzież, która się uczy, jak rozmawiamy, jest roztrzęsiona. Nie mogę wam powiedzieć, ile razy ja słyszę, że ktoś podchodzi, żebym ja podpisała książkę i tak mnie tego łapią za rękę. Pani Sabino, ja panią tak przepraszam.
Ja myślę, że ja powiem o sobie, wy wszyscy wiecie, jak to u was się rozegrało, ale w moim wypadku ja byłam tak zajęta przez tyle lat budowaniem mojego amerykańskiego życia, mówieniem jak najlepiej po angielsku, kształceniem się, zarabianiem, wychodzeniem za mąż pierwszy raz niefortunnie, drugi raz bardzo fortunnie, rodzeniem i wychowywaniem dzieci i tak dalej, i tak dalej. Byłam tak zajęta budowaniem życia, że ja przykryłam tym wszystkim to, co ja czułam w stosunku do Polski i mojego doświadczenia z wygnania. Ja o tym nie myślałam przez lata. I have all of this behind me. Bullshit. Mam dużo uczuć na ten temat i